Cześć, tutaj Kairos. To ostatni raz, kiedy siedzę sobie przy tym biurku i nagrywam dla was film. Zresztą gierki za mną już dawno zniknęły. Czas dorosnąć i iść do prawdziwej pracy. <laughs> Oczywiście świruję. Przeprowadzam się. W tym roku wiele się u mnie działo, a przede wszystkim w ciągu ostatnich kilku miesięcy i w tym filmie chciałbym poruszyć kilka tematów, o których nie mówiłem do tej pory głośno. Wliczając w to potężną ankietę, którą przygotowałem, bo chciałbym was prosić o pomoc. Pomoc w ukształtowaniu dalszej tożsamości tego kanału na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Polecam sobie zatem odpalić mnie gdzieś w tle, albo możecie zostać, by oglądać dalej moją facjatę, bo właśnie rozpoczynam tematy, które hashtag nikogo. Zacznijmy od najważniejszego dla mnie, czyli od wspomnianej przed chwilą ankiety. Nie ulega wątpliwości, że YouTube jest pełen różnych twórców, którzy tak, robią fantastyczną robotę na tej platformie. Konkurencja jest potężna i ja trochę czuję się w tym wszystkim zagubiony i że nie nadążam nad trendami i nad tym, co tak naprawdę ludzi interesuje, co boleśnie widzę po rozstrzałach, jakie moje filmy robią. Jedne dziesięć tysięcy spokojnie plus, mega super sprawa. Inne moje materiały z kolei mają problem nawet dobić do tego tysiaka, zdychając w okolicach pięciuset wyświetleń, a nawet mniej. Za to shorty się ostatnio coś podejrzanie dobrze klikają, więc nie wiem, chyba YouTube chce mi coś powiedzieć, bym <laughs> zmienił jeszcze raz tożsamość kanału. Ankietę przygotowałem po to, bo chciałbym cię poznać bliżej, mieć ukształtowany taki typowy, stereotypowy wizerunek subskrybującego kanał Kairos Publicysta. Co cię tutaj przyciągnęło, dlaczego zostałeś ze mną na dłużej i jakiego rodzaju materiałów chciałbyś oczekiwać w przyszłości. Nie ukrywam, to nie jest krótka ankieta i wypełnienie jej zapewne zajmie więcej jak pięć minut i w niektórych tematach pytam bardzo ogólnikowo, w niektórych kwestiach chcę bardziej szczegółowo poznać twoje zdanie na pewne tematy, poczynając od formatów, czy powinienem być bardziej rozrywkowy, może bardziej poważny, czy powinienem tworzyć treści krótsze, może treści dłuższe. Pytań o streamy, shorty nie brakuje, wliczając w to nawet wsparcie kanału. Link do ankiety znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu i już z góry bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Oczywiście wyniki tej ankiety nie będą definiować od razu zero-jedynkowo, że robię tak czy inaczej. Zwyczajnie w świecie będzie to dla mnie potężna wskazówka, jak działać lepiej dalej. Nie ukrywam, może te wskazówki będą przydatne, by w końcu wyjść z takiego małego YouTube'owego undergroundu i wbić to mityczne dziesięć tysięcy subskrypcji. O stu nawet nie marzę, bo wiem, że to się prawdopodobnie <laughs> nigdy nie wydarzy. A dyszka? No kto wie, jak się los uśmiechnie, to może i w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie to możliwe do zrealizowania. No ja ogólnie dużych oczekiwań i marzeń na tej platformie nie mam. Dlatego tym bardziej doceniam, że jeżeli wejdziesz i wypełnisz tę ankietę, bo naprawdę, z mojej perspektywy, z mojego położenia każdy jeden pojedynczy głos ma znaczenie. I spokojnie, nie wszystkie pytania są obowiązkowe. Ja też od razu przepraszam za chaotyczność w prowadzeniu tych treści, ale takie spontaniczne nagrywanie materiałów jest troszeczkę dla mnie wyzwaniem.
Z innych ciekawych i mam nadzieję, że pozytywnych informacji, a nie chwaliłem się też tym głośno do tej pory jakoś wybitnie, stałem się w tym roku członkiem redakcji arhn kropka E U. Już mogliście na drugim redakcyjnym kanale zobaczyć chociażby moją recenzję The Midnight Walk, gdy obudziła się po trwającej dwie dekady drzemce.
Kto zabrał słońce? Z trwogą pytała Myrkul,
I podłożyłem jeszcze głosów w dwóch filmach kolegi Przemka.
Zatapia się w mroku.
Ci, którzy grali z życiodajnych nut, wskazując kolejne kroki tańca, zniknęli. Symfonia ucichła. Na głównym kanale z kolei może część z was widziała już moją recenzję Silent Hill F. I chciałem tę wesołą wieść przekazać w momencie, gdy pojawi się na głównym kanale redakcji kolejny materiał, ale trochę wpadł w montażowe limbo, niemniej jest prawie skończony, więc to kwestia prawdopodobnie kilku dni, zanim się pojawi u nich, mam nadzieję. I byłby to przy okazji debiut mojego głosu na głównym kanale. Niemniej wciąż jestem świeżakiem i naprawdę wiele się jeszcze muszę nauczyć, zatem niezbyt często będę się tam pojawiał, ale kto wie, co się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A gdybyście byli ciekawi, co dokładnie dla arhn kropka E U robię, to przygotowałem specjalną playlistę ze wszystkimi moimi materiałami dla nich. Z innych informacji, założyłem Instagrama za namową jednego z zaprzyjaźnionych twórców i byłem do tego pomysłu bardzo sceptyczny, no bo hej, mam ledwie siedem tysięcy subskrypcji z kawałkiem, więc kogo interesuje Instagram takiej osoby jak ja. Niemniej rzeczywistość wygląda tak, że wielu twórców i firm no korzysta z tego Instagrama, a ja też jeżdżę po różnych eventach, Pyrkonach, P G A i tym podobne, więc wiecie, z kimś się spotykamy, oznaczamy się, wymiana informacji, jest lepszy kontakt z innymi twórcami. No postaram się też coś z tego Instagrama pokorzystać. Pewnie powrzucam jakieś relacje, jak coś fajnego będę robił takiego giereczkowego, może jakieś posty od czasu do czasu. Możecie zostawić followa, <laughs> link zostawiam w opisie tego materiału i też w przypiętym komentarzu. I hej, zawsze to będzie kolejne wygodne narzędzie, by informować was o tym, że jest nowy film na kanale albo że jakiegoś streama zaczynam. I tak w ramach przypominajki muszę wam powiedzieć, że hej, mam serwer Discord mojego kanału Piwnica Kairosa Zaprasza, która działa nieprzerwanie od ponad siedmiu lat. Jest to najlepsza przestrzeń, by tak naprawdę załapać ze mną jakiś kontakt, popisać na czacie o pierdołach, o gierkach czy w jakiejś prywatnej sprawie. No i nie da się ukryć, że na Discordzie często pytam was o jakieś takie szybkie, bieżące z YouTube'em sprawy, robię jakieś ankiety z wyborem gierki na streamy i tym podobne tematy. No, nie mówiąc, że to kolejne z narzędzi, by przypominać wam o tym, że się nowy kanał, <laughs> nowy film pojawił na kanale, no bo wiemy, jak powiadomienia na YouTubie działają. Różnie. A jeżeli jesteście boomerami jak ja, którzy dalej korzystają z Facebooka, to mój pay na Facebooku również jest aktywny, działający i staram się tam codziennie, co drugi dzień wrzucać jakieś pierdoły, czy to o gierkach, jakieś swoje przemyślenia i takie tam głupotki. Też tam daję info, że nowy film jest na kanale, więc wiecie, I wszystkie te linki tak znajdziecie w opisie tego materiału, więc zapraszam. TikToka też mam, ale nie wiem, czy specjalnie <laughs> chcecie o tym cokolwiek więcej wiedzieć, bo w praktyce pojawiają się tam dokładnie te same treści, co w ramach YouTube Shorts. Ale no, dywersyfikacja działalności swojej osoby w sieci, te sprawy, te głupoty. Nienawidzę robić tych shortów, nienawidzę tego krótkiego formatu, ale to jest w obecnych czasach tak naprawdę z mojej perspektywy jeden z najlepszych sposobów, by nieść informacje o mojej twórczości dalej w sieć. Bo z filmami na YouTubie bywa różnie. To jest moje dosłowne tatuś nie chce, ale tatuś musi. Przedostatnia kwestia do poruszenia na dzisiaj. Nigdy o tym nie mówiłem jakoś bardzo głośno, bo nie wiem, było mi trochę niezręcznie, wstyd i tak głupio się o tym przypominać i mówić, a ponoć trzeba. Niemniej od ponad pół roku na kanale jest włączone wspieranie, które tak naprawdę zrobiłem przede wszystkim po to, bo czasami niektórzy o to pytali, kiedy wspieranie, ja powiedziałem, nie wiem, trochę takie głupie, nie wiem, czy ktokolwiek chciałby mi <laughs> dawać pieniądze, bo to jest trochę takie dalej dla mnie trochę dziwne, ale znalazły się takie osoby i ja też to wspieranie bardziej traktuję w kategoriach boostowania kanału, żeby algorytm widział, że on rzeczywiście zarabia i żeby ten algorytm miał powód, by dalej nieść te moje treści w eter. Pomijając, że YouTube bierze potężny procent z tego i stąd też w ankiecie, o której już wspominałem, pojawiło się nawet pytanie o potencjalnego Patronite'a, czy nie byłby lepszym pomysłem. Więc jeżeli macie życzenie, jeżeli byście chcieli, macie opcję wspierania, są dwa progi, gdzie praktycznie ten od dyszki już gwarantuje same dobroci, bo ja też chciałbym coś od siebie ekstra wam dać, a nie tylko brać. No i też z perspektywy czasu, jakby ten temat się dalej rozrósł, to oczywiście ja będę w stanie wam jakieś lepsze benefity zapewniać, ale na ten moment jest tak skromnie i miło i dziękuję. W każdym razie doceniam za, za to wsparcie, nie jest to obowiązkowe, a na pewno jest dla mnie bardzo miłe. Ja w tym momencie muszę już zabierać dupę w troki, szybko to zmontować, bo jestem przed świętami. Jutro jedziemy busem powywozić dziewięćdziesiąt procent mojego dobytku do nowego miejsca, więc zapewne oglądacie właśnie już po świętach ten materiał, a jeszcze przed nowym rokiem. Dziękuję. Przede wszystkim dziękuję, że jesteście. Nie wiem, czy robię dobrą robotę na tym YouTubie, na tym kanale. Szczególnie, że wybrałem sobie tematykę dość powszechną, która już od dawien dawna nie bije rekordów popularności, a jeszcze na moje nieszczęście wydaje mi się, że bardziej robię te filmy merytoryczne jak rozrywkowe i dłuższe jak krótsze, co totalnie przeczy obecnym w sieci trendom. I dosłownie wczoraj na kanale pojawił się materiał o Maxie Payne z serii Twój stary grałby i z nim chciałbym was pozostawić. Na ten czas, jak będę teraz nieobecny i będę się urządzał w nowym miejscu, bo prawdopodobnie też styczeń nie będzie jakiś wybitny pod kątem ilości materiałów na kanale, ale coś się powoli będzie pojawiać. I z góry dziękuję jeszcze raz za wszelkie odpowiedzi w ankiecie, to się przyda. A na dwa tysiące dwudziesty szósty rok sobie Jak i wam życzę przede wszystkim wytrwałości i powodzenia, dużo szczęścia też w realizacji planów, celów i żeby się wszystko fajnie poukładało. Dzięki za wysłuchanie mojego monologu. Wszelkie niezbędne linki, ankieta, Instagramy, et cetera, et cetera znajdziecie w opisie tego materiału i generycznie szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Cześć!